Tesla has announced an electric car motor that has shaken the entire EV industry. From BYD to Tesla's own headquarters, the question echoes everywhere. What has Elon Musk done now? Because the motor Tesla has created this time is nothing short of miraculous. It's a rare earth-free motor, meaning it doesn't use any rare earth metals. Until now, all companies relied on same expensive and limited metals that have driven EV prices skyrocketing, but Tesla has turned the game around. Elon Musk announced that his new motor contains no rare earth elements, yet its performance is twice as good as previous motors. This motor uses a new magnetic technology that not only increases range, but also reduces power consumption. This means vehicles will now travel farther, require less charging, and significantly reduce costs. This is why Tesla's innovation has created a stir among automobile companies worldwide. Now the question is, is this move simply about protecting the environment, or is there a larger market strategy behind it? Will Tesla's new motor end the dominance of companies like BYD? And most importantly, what new technology has Tesla used in this and why will this motor disrupt the entire electric market in the future? Before we continue, please subscribe to the channel to be the first to see powerful videos like this one. How Tesla's rare earth-free motor is different. Tesla's rare earth-free motor has opened a new chapter in the global electric vehicle market. Until now, the motors of all EV cars manufactured required the use of rare earth metals, such as neodymium, terbium, and dysprosium. These metals were essential for making magnets, providing greater power and speed. However, these metals are very expensive and are available only in a few countries, such as China. Therefore, the global EV industry had become dependent on them. Now, Tesla has achieved the same feat with rare earth-free technology, making the motor more powerful, affordable, and environmentally friendly, even without these metals. This is what sets it apart from all other motors. Now the question is, how did Tesla achieve this magic? In fact, Tesla has adopted a new magnetic architecture in its motor. Motors typically use permanent magnets containing rare earth elements. However, Tesla's motor uses a different method. It uses an advanced copper-based magnet system that provides the same magnetic strength, but contains no rare earth metals. Tesla engineers designed the magnetic flux to increase both the motor's efficiency and torque, without the use of rare earth metals. The rotor design of this motor is also completely new. Heat loss and energy leakage were major problems in older electric motors. This time, Tesla incorporated a closed magnetic loop structure into its rotor, which keeps the magnet flux more stable and generates less heat. Oznacza to, że silnik generuje większą moc przy mniejszym zużyciu energii elektrycznej i będzie działał dłużej. Właśnie dlatego Elon Musk powiedział, że Że silnik będzie najwydajniejszym silnikiem w historii. Kolejną szczególną cechą jest inteligentna optymalizacja materiałów. Tesla wykorzystała w tym silniku materiały, które nie tylko nadają się do recyklingu, ale są również przyjazne dla środowiska. Oznacza to, że cały silnik jest ekologiczny. Podczas gdy inne firmy zanieczyszczają środowisko, wydobywając metale ziem rzadkich, Tesla przerwała ten cykl. Ten silnik stał się doskonałym przykładem przyszłościowej, czystej technologii. A jeśli chodzi o wydajność, ten silnik bez pierwiastków ziem rzadkich ma znacznie większą moc niż silniki konwencjonalne. Jego moment obrotowy jest szybszy, przyspieszenie lepsze, a zarządzanie ciepłem na najwyższym poziomie. Według Tesli straty energii w tym nowym silniku zostały zmniejszone o 25%, co oznacza, że samochód może teraz podróżować dłużej bez rozładowywania akumulatora. Co więcej, ponieważ nie zawiera on pierwiastków ziem rzadkich, jego koszt produkcji również spadł. To bezpośrednio przełoży się na niższe ceny przyszłych modeli Tesli, takich jak Model 3. Kolejną istotną zaletą jest kontrola globalnego łańcucha dostaw. Teraz Tesla nie będzie już musiała polegać na jednym kraju w zakresie metali rzadkich. To nie tylko obniży koszty produkcji, ale także zmniejszy wpływ globalnych niedoborów lub napięć geopolitycznych. Innymi słowy, Tesla przekształciła największą słabość branży pojazdów elektrycznych w siłę. Technicznie rzecz biorąc, ten silnik to nie tylko wynalazek mechaniczny, ale całkowita zmiana paradygmatu. Do tej pory uważano, że stworzenie wysokowydajnego magnesu bez pierwiastków ziem rzadkich jest niemożliwe, ale Tesla udowodniła, że słowo niemożliwe nie znajduje się w ich słowniku. Ten silnik ukształtuje przyszłość, w której każda firma będzie dążyć do rzadkich, ekologicznych rozwiązań. Nowy silnik Tesli to cicha rewolucja. Łączy w sobie zaawansowaną konstrukcję magnetyczną, wysoko wytrzymałe magnesy na bazie miedzi, wydajny system chłodzenia i lekkie materiały, które wynoszą cały system pojazdów elektrycznych na nowy poziom. To nie tylko silnik, ale przesłanie Elona Muska, że zrównoważona i niedroga technologia będzie siłą napędową jutra. Podwójna moc i wydajność. Jak to możliwe? Kiedy Elon Musk twierdził, że nowy rzadki silnik Tesli bez udziału pierwiastków ziemnych podwoi swoją wydajność, wielu z niedowierzaniem zareagowało. Ale kiedy ujawniono techniczne aspekty tego silnika, wszyscy zdali sobie sprawę, że to nie chwyt marketingowy, a prawdziwa rewolucja. Teraz pytanie brzmi, jak Tesla to osiągnęła?
Sekret tkwi w jej momencie obrotowym, wydajności i systemie redukcji strat energii. Poprzednie silniki elektryczne miały poważny problem. Praca z dużymi prędkościami generowała ciepło, marnując znaczną część energii. To zmniejszało zasięg pojazdu i powodowało szybkie zużycie silnika. Jednak tym razem Tesla całkowicie przeprojektowała silnik. Silnik ten charakteryzuje się zaawansowaną strukturą elektromagnetyczną, która zapewnia większą stabilność pola magnetycznego. W rezultacie, gdy silnik się obraca, moment obrotowy, czyli siła napędzająca pojazd, jest znacznie większy niż dotychczas. Dlatego Tesla twierdzi, że nowy silnik może zapewnić prawie dwukrotnie wyższą wydajność niż jego poprzednik. Oznacza to większą moc, większą prędkość i większą moc przy mniejszym zużyciu energii elektrycznej. Tesla ulepszyła również konstrukcję wirnika i stojana tego silnika. Wcześniej część energii silnika była marnowana w postaci ciepła, ale teraz silnik ten ma uzwojenie o niskiej rezystancji i miedzianą ramę rozpraszającą ciepło. Dzięki temu silnik pozostaje chłodny nawet podczas długotrwałej pracy i zużywa o około 20 do 25% mniej energii. Im mniej silnik się nagrzewa, tym jego sprawność automatycznie wzrasta. Ma to bezpośredni wpływ na zasięg pojazdu, co oznacza, że pojazd może podróżować dłużej na jednym ładowaniu. Elon Musk twierdzi, że ten silnik jest nie tylko mocny, ale także oferuje inteligentne wykorzystanie energii. Oznacza to, że silnik automatycznie decyduje, kiedy i ile energii zużywać podczas jazdy, równoważąc zarówno wydajność, jak i czas pracy akumulatora. Aby to osiągnąć, Tesla zintegrowała czujniki oparte na sztucznej inteligencji z systemem sterowania silnikiem, które rejestrują dane w czasie rzeczywistym, takie jak temperatura silnika, napięcie i prędkość. Dane te są natychmiast przetwarzane, a silnik automatycznie dostosowuje moc wyjściową. Dzięki temu samochód jeździ płynnie, straty energii są minimalne, a przyspieszenie jest niezwykle szybkie. Porozmawiajmy teraz o środowisku. Ten silnik bez metali ziem rzadkich został zaprojektowany nie tylko z myślą o wydajności, ale także stanowi istotną korzyść dla środowiska. Do tej pory w silnikach pojazdów elektrycznych stosowano metale ziem rzadkich, takie jak neodym, terb i dyspros. Metale te występują tylko w kilku krajach, takich jak Chiny, a wydobycie ich jest bardzo szkodliwe dla ziemi. Warstwy ziemi są rozkopywane, używane są toksyczne chemikalia, a znaczne ilości wody są marnowane. Według licznych badań wydobycie pierwiastków ziem rzadkich zwiększa zanieczyszczenie radioaktywne zarówno gleby, jak i wody. Jednak nowy silnik Tesli nie wykorzystuje tych metali. Oznacza to mniej wydobycia, co wpłynie pozytywnie na stan planety. Silnik ten działa w oparciu o układ magnetyczny oparty na miedzi, który jest nie tylko niedrogi, ale również nadaje się do recyklingu. Oznacza to, że Oznacza, że jeśli silnik zostanie wymieniony w przyszłości, jego materiały będą mogły zostać ponownie wykorzystane bez szkody dla środowiska. Co więcej, technologia bez pierwiastków ziem rzadkich znacznie zmniejsza ślad węglowy. Im bardziej ograniczone zostanie wydobycie pierwiastków ziem rzadkich, tym niższa będzie emisja gazów cieplarnianych. Sama Tesla oświadczyła, że ten silnik to ważny krok w kierunku osiągnięcia zerowej zależności od górnictwa w przyszłości. Oznacza to, że samochody będą nie tylko elektryczne, ale i prawdziwie przyjazne dla planety. Wyobraź sobie, że silnik, który generuje więcej mocy, zużywa mniej prądu i chroni środowisko, jest absolutnie odpowiedni do nazwania go silnikiem przyszłości. Właśnie dlatego firmy na całym świecie uważnie przyglądają się temu modelowi Tesli, ponieważ to nie tylko technologia, ale także przesłanie, że przyszłość jest zielona i inteligentna. Ten silnik Tesli wygrywa na dwóch frontach – mocy i ochrony środowiska. Z jednej strony bije on wszelkie stare rekordy wydajności, a z drugiej okazuje się być największym krokiem w kierunku ratowania Ziemi. Dlaczego BYD i inne firmy nie mogą spać? Odkąd Elon Musk ogłosił silnik bez pierwiastków ziem rzadkich, firmy takie jak BYD, Toyota i Honda nie mogą spać. Powód jest prosty. Tesla osiągnęła to, o czym inne firmy tylko marzyły. Do tej pory BYD był uważany za najszybciej rozwijającą się markę samochodów elektrycznych na świecie, ale zasady gry się zmieniły. Silnik bez pierwiastków ziem rzadkich oznacza, że Tesla jest teraz nie tylko liderem technologicznym, ale także liderem pod względem kosztów i zrównoważonego rozwoju. Pojazdy BYD znane są z wysokiej wydajności i technologii akumulatorów, ale nadal wykorzystują materiały ziem rzadkich. To podnosi koszty produkcji i stwarza ograniczenia dostaw. Tesla z kolei wyeliminowała tę zależność, wprowadzając system bez pierwiastków ziem rzadkich. W efekcie pojazdy Tesli będą tańsze i bardziej wydajne niż BYD w nadchodzących miesiącach, co może wpłynąć na udział BYD w rynku. Mówiąc o Toyocie i Hondzie, obie firmy pozostawały w tyle w wyścigu na rynku pojazdów elektrycznych. Toyota nadal w dużym stopniu opiera się na technologii hybrydowej, podczas gdy Honda obecnie wzmacnia swoją ofertę pojazdów elektrycznych. Jednak silnik Tesli bez pierwiastków ziem rzadkich zmusił firmę do ponownego przemyślenia całej strategii. Ta technologia pokazuje, że przyszłość będzie zależeć nie tylko od baterii czy oprogramowania, ale także od konstrukcji silnika. Toyota i Honda zintensyfikowały badania w tym kierunku, aby opracować silniki bez pierwiastków ziem rzadkich lub o niskiej zawartości pierwiastków ziem rzadkich, ale to zajmie trochę czasu. Obecna przewaga Tesli może utrzymać się przez lata. Teraz, jeśli chodzi o koszty, ta technologia bez pierwiastków ziem rzadkich okaże się największym przełomem dla Tesli. Ceny metali ziem rzadkich gwałtownie rosną, a tylko kilka krajów kontroluje ich podaż. Wyeliminowanie tych metali w silniku automatycznie obniży koszty jego produkcji o 20-30%.
Oznacza to, że cena w pełni elektrycznego samochodu może być teraz niższa. Kolejnym ważnym celem Tesli jest Model 3, najtańszy samochód marki. Elon Musk zapowiedział już, że cena tego samochodu wyniesie około 25 dolarów, czyli około 20 lakh rupii. Teraz, wraz z wprowadzeniem silnika bez pierwiastków ziem rzadkich, osiągnięcie tego celu stanie się jeszcze łatwiejsze. Silnik stanie się tańszy, koszty materiałów spadną, a proces produkcji przyspieszy. Oznacza to, że Tesla będzie w stanie stworzyć samochód, który będzie nie tylko zaawansowany technologicznie, ale także dostępny dla ogółu społeczeństwa. Ta technologia przyniesie Tesli korzyści nie tylko pod względem ceny, ale także szybkości produkcji. Wiele firm musiało wstrzymać produkcję z powodu niedoboru metali ziem rzadkich, ale teraz Tesla nie będzie już potrzebować takich materiałów. Może produkować silnik całkowicie pod własną kontrolą. To skróci łańcuch produkcyjny i skróci czas dostaw. To właśnie najbardziej martwi BYD, Toyota i Hondę, ponieważ wciąż nie mają rozwiązania, które pozwoliłoby im wyeliminować zależność od pierwiastków ziem rzadkich. Będzie to miało bezpośredni wpływ na rynek. Kiedy Tesla wprowadzi niedrogie, wytrzymałe i o dużym zasięgu pojazdy napędzane silnikami bez pierwiastków ziem rzadkich, inne firmy będą zmuszone obniżyć ceny. Nie będzie to jednak łatwe, ponieważ ich koszty są już i tak wysokie. Dlatego mówi się, że kolejne 2 lata będą decydujące dla rynku pojazdów elektrycznych. Albo firmy pójdą drogą wolną od pierwiastków ziem rzadkich, albo Tesla wypchnie je z rynku. Technologia wolna od pierwiastków ziem rzadkich to nie tylko innowacja, ale wręcz rewolucja. Tesla udowodniła, że zrównoważona technologia nie musi być droga. Ten krok służy nie tylko zyskom Tesli, ale także przyszłości całego przemysłu samochodowego. Firmy takie jak BYD, Toyota i Honda mają teraz tylko dwie opcje. Albo dotrzymamy kroku tym zmianom, albo stracimy tempo Tesli. A jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem Elona Muska, w nadchodzących latach tanie, wolne od metali ziem rzadkich pojazdy, takie jak Model 3, będą jeździć po drogach każdego kraju. Wtedy stanie się jasne, kto jest prawdziwym królem pojazdów elektrycznych. Spojrzenie w przyszłość. Jutro dzięki silnikowi bez metali ziem rzadkich. Jeśli chcesz zajrzeć w przyszłość, powiedzmy za 5 do 10 lat, silnik Tesli bez metali ziem rzadkich to pierwszy krok w tym kierunku. Do tej pory świat opierał się na metalach ziem rzadkich w budowie pojazdów elektrycznych, które są nie tylko drogie, ale i ograniczone. Ale Tesla przełamała tę zależność. To już nie tylko technologia, ale rewolucja, która przekształci całą branżę. W nadchodzących latach to właśnie ta innowacja sprawi, że silniki benzynowe i wysokoprężne staną się przestarzałe. Wyobraź sobie, że gdy firma taka jak Tesla zbuduje silnik bez pierwiastków ziem rzadkich, który będzie mocny, niedrogi i trwały, inne firmy pójdą w jej ślady.
W ciągu najbliższych 5 lat niemal każda duża firma produkująca pojazdy elektryczne, niezależnie od tego, czy jest to BYD, Toyota, Honda czy Volkswagen, będzie dążyć do przejścia na technologię bez pierwiastków ziem rzadkich. To obniży koszty produkcji, uprości łańcuch dostaw i zwiększy dostępność pojazdów elektrycznych na całym świecie. Ta zmiana sprawi, że pojazdy elektryczne nie będą już tylko samochodami luksusowymi, ale pojazdami dostępnymi dla przeciętnego człowieka. Nasuwa się pytanie, czy ta zmiana oznacza początek końca silników spalinowych i benzynowo-dieslowych? Odpowiedź brzmi zdecydowanie tak. Przez ostatnie 100 lat technologia silników opierała się na tej samej starej filozofii, spalaniu paliwa w celu wytwarzania energii. Ale teraz, gdy pojawiła się technologia taka jak silnik bez pierwiastków ziem rzadkich, paliwo zniknie. Silniki elektryczne są już ciche, czyste i bardziej wydajne, a teraz, gdy ich koszty również spadły, nie ma powodu, aby firmy nadal promowały silniki benzynowe. W ciągu najbliższych 10 lat będziemy obserwować stopniowe zmniejszanie się liczby dystrybutorów benzyny, a stacje ładowania będą pojawiać się wszędzie. Konstrukcje pojazdów ulegną zmianie, ich utrzymanie stanie się tańsze, a ludzie będą mieli do wyboru więcej przystępnych cenowo, mocniejszych i przyjaznych dla środowiska opcji niż kiedykolwiek wcześniej. Silnik bez metali ziem rzadkich będzie najmocniejszym fundamentem tej zmiany. Wpływ tej technologii nie będzie ograniczony do przemysłu samochodowego. W przyszłości te same silniki będą wykorzystywane w skuterach, autobusach, ciężarówkach, a nawet samolotach. Bo gdy silnik jest tani, mocny i nie szkodzi środowisku, będzie przydatny wszędzie. Co ważne, silniki bez pierwiastków ziem rzadkich zmienią również polityczną i gospodarczą współzależność krajów. Do tej pory Chiny kontrolowały około 80% podaży pierwiastków ziem rzadkich. Ale kiedy zapotrzebowanie na pierwiastki ziem rzadkich zniknie, inne kraje również będą miały równe szanse w branży pojazdów elektrycznych. Kraje takie jak USA, Europa, Indie i Japonia będą teraz mogły produkować własne silniki elektryczne bez żadnej presji zewnętrznej ani kosztownego importu. Ten krok Elona Muska to nie tylko technologia, ale początek nowego sposobu myślenia. Musk udowadnia, że w przyszłości władza będzie w rękach tych, którzy są zarówno zrównoważeni, jak i innowacyjni. Silniki bez pierwiastków ziem rzadkich zmienią rynek pojazdów elektrycznych na trzy główne sposoby w nadchodzącej dekadzie. Po pierwsze, obniżą ceny. Po drugie, przyspieszą przejście na zieloną energię. Po trzecie, zakończy to erę silników benzynowych. I tak, największą korzyścią z tej zmiany będą klienci.
W ciągu najbliższych kilku lat będzie można kupić samochód elektryczny za mniej niż milion rupii indyjskich, który przejedzie 500-600 km, nie będzie wymagał żadnej konserwacji i zapewni 10-12 km na jednym ładowaniu. Silnik bez pierwiastków ziem rzadkich to nie przebłysk przyszłości, lecz rzeczywistość. Firmy, które dziś uważają go za żart, jutro będą go ścigać. A w dniu, w którym ta technologia rozpowszechni się na całym świecie, era silników spalinowych naprawdę się skończy. Oznacza to, że w ciągu najbliższych 5 do 10 lat zobaczycie cichsze drogi, czystsze powietrze oraz bardziej inteligentne, mocniejsze i tańsze pojazdy. A za tą transformacją będzie stało jedno nazwisko: Elon Musk i jego silnik bez pierwiastków ziem rzadkich. Jeśli podobał Ci się film, zasubskrybuj kanał, ponieważ wkrótce jako pierwsi będziemy przekazywać kolejne zaskakujące wieści o Tesli.